A w dzisiejszym odcinku... I nie wiem, gdzie jest.
A ja wiem. Ja jestem un poco loco.
Ty jesteś entry deader mój. Dawaj go, dusisz! Pięknie, pięknie. Uważaj! Nie! Czesiu! To o ile godzin śpisz ogólnie?
E, godzina?
Czekaj, czekaj, wrzucę mu tam persona. Nie, Czesiu! Jeden góra.
Dobra. Dobra. Szybki.
Jeden u, u siebie jest jeden. On, on nad tobą jest gdzieś, nie pomogę ci.
Za tobą?
A nie, ciemnia i C T, możesz plantować na lajcie. O.
Eee, myślałem, że nade mną. Tam.
O, ale...
Nice.
<laughs> Ale dostał listwy, o kurde.
Dobra.
Jaka tu jest kasacja oponentów, jadę!
Dobra.
Jeden góra nade mną gdzieś tu.
O, tu, tu, tu.
Dawaj go, dobrze Czesiu, elegancko.
Ula.
Trzech.
Lat?
No.
No to długo.
E! Prawie mnie oszukali, ginę! Nie ginę, bo jestem I'm bestią, bratku.
No halo, halo, słychać mnie?
No dawaj, teraz dam ci się wykazać, dobra? Ja tu bejtuję, a ty musisz ich wszystkich zabrać do piachu.
Dobra. Dobra, dobra. Teraz tylko...
Ja jednak i tak szanuję mortadelkę, ja lubię.
Łukasz...
No to...
Łukasz szanuje mortadelkę, piątka. Oj, oj, oj!
Nie. Co to jest za gra?
Ginę, trzy, dwa, jeden. No nie ginę, bo jestem I'm bestią.
Ja jednak i tak.
O, idzie se tak yy, w lewo, w prawo i mi nagle headshota strzela.
No bo właśnie to jest w C S dwa takie, że możesz biegać i strzelać, to jest tak upośledzone.
No to, to już nie jest skillowa gra.
<laughs> Tak jak mówisz. Jeden góra, drugi gdzieś tu blisko. On tu pato. O! No niestety nie doleciał.
O, tam jest. Tam, tam. Ja na to Biedronka mówiłem.
Ja tu rzucam jakieś retardy. Blokuję się jak bot.
To ja.
I nie wiem, gdzie jest.
A ja wiem.
Łe!
Ciemna.
<laughs> Ja wiem, ginę. No, on się tego nie spodziewa, pa tą pozycję. Ale pozycję obrałem, ty.
Nie, nie, on mi, on mi wydał od razu head.
<laughs>
Ja jestem un poco loco.
Ty jesteś entry deader mój. Info dałeś i wygraliśmy rundę. To też jest ważne.
No, no, Izaka gramy dzisiaj.
Nie zawsze... Nie zawsze fragi są ważne, bratku, uwierz mi.
No, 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 za, zawsze, zawsze tego. Odwróć tabelę, będę na czele.
<laughs> Nieprawda, miałeś swoje momenty świetności.
Ta.
Dawaj go, dusisz! Pięknie, pięknie. Zaufałem ci, bo wiedziałem, że dociągniesz to full auto.
Nie!
Oj, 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 dojechał cię.
Co to jest za gra? Brat mi w biegu daje głowę.
Oj, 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 oj! Oj! Oj, oj! Nie udało się.
Wi- widzisz, bratek daje w biegu głowę. To jest, to jest ta gra.
Dobra, Czesiu, daliśmy im jednym, żeby, wiesz... Co by podłamani nie byli,
No, mam, mam dwa kile ważne.
No oczywiście, że ważne. Ja teraz cię zostałem w klaczu, bo idę na środek, jak cymbał. To... Pojedyncze. Dobrze, Czesiu!
No i tak.
Pięknie, pięknie. Dobra, zagram se nowe. O, ty jesteś snajperem, tak?
Tak.
Kumam. I czuję się mega stado.
Nie oglądałeś? Nie oglądałeś?
To oglądałem.
Jak telewizory nosili na plecach?
Czekaj, palę go.
O nie! Co? On się...
Ej, nie spalił się! Oła! Nie! No co to?
Dead.
Dobrze. Ja zapomniałem, że nie można pisać do...
Co?
Do silverów, bo one strzelają w brzuch. Dawaj, musisz nadrobić zaległości w zabójstwa.
No, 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 ej, sawala. No jej.
Pojedyncze.
Łe. Tak.
Pięknie, Czesio, wiedziałem.
Ej, sami zabrałeś.
Będziesz miał jeszcze ten. Jeszcze trzy mapy, stary. Ej, to ty zrobisz dwa ace'y. Ej, gramy na jakiegoś...
No nie warto.
Pojedynek streamerów jest, bo ten chłop też ma streama na Twitchu.
O, no to musimy go stream snajpować.
Mm, nie, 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 musimy wygrać z nim.
Dobra, to musimy pokazać e, dominację genetyczną.
Dobra, jadą tam. Dominuj ich.
Dobra. Po głowie, po głowie. No, no, po głowie. Mega low.
Oszustwo!
No ale nie wiem, który.
No dobra, pożygam się. Dobra, chodź, bratku, razem schody.
Dobra.
Tu chyba oponenci będą wymagający, bo jeden ma rękawiczki, wiesz?
No da.
A jak ma skina, to ma skilla.
No, ja go... No, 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 a ja mam magicznego.
Cii, cii, cii. Stój tu i patrz tu, a ja stoję tu i patrzę górę. Co ty na to?
No okej. Ja będę...
O nie, nie, tak daleko, tu, tu, tu musisz stać, żeby cię nie wyjął.
No, ta, ta, ja...
O. Go, gorzej jak oni oszukali, ty. Grają Majora i przyjdą stamtąd.
<laughs>
O nie, a to jest respa smoke.
Ta, oni tu są.
Ale dał mołotowa, czekaj. Oj, wy...
Nie, biało miałem.
Podszedłem pod kulę, nie?
No.
Oni trzy dni wchodzą, ty.
Oni no life w tą grę.
<laughs>
No i mida wchodzą, jestem dead.
Nie jesteś. No.
No jednak nie. Uciekłem. Jak to sprawdzą, to pikują. Albo stream snipe, e, stream snajpują.
Ja ci zbejtuję, bratku, nic się nie przejmuj. Chyba że zginę.
No. <laughs>
Robisz go.
Mhm.
Dobrze, pięknie. Nie, broń mi wyrzuciło. Góra zeskoczył, prawo. O.
Co? Dobra, najlepsza taktyka na spoceńcu.
Fortka próbowałeś? Próbowałem, grałem. Pięknie.
No i dają.
O!
No jednak nie.
<laughs> Cicho, cicho, teraz ja, czy uda mi się? Bo ty mnie kierujesz. Dzięki. Chłop mnie butlą rzucił, kurde, z wujitsu, ty.
To u ciebie?
Ta, jeden jest u mnie.
Ale dwóch? Dwóch.
W pełnym biegu. Przecież ta gra nie ma sensu, to trzeba być no-skillem biegającym. I to... Dobra, Czesiu, wracamy. Comeback.
Fortnite, Battle Pass.
Nie, nie.
Ciebie.
Ole, rzucają utility, ty!
No ja tam
A oni cię słyszeli, umrzesz.
nie umrę. O kurde.
Pięknie, Czesiu. Ty się...
On tak, on tak, on tak. <laughs> W ścianę się patrzył, bratek, tak. On w ścianę się patrzy, ja tak do niego.
Wiedział, wiedział, co go czeka, że pędzisz tam na plecy. Coco Jumbo mu zrobi.
Dead, dead.
Pięknie. Uważaj! Nie! Czesiu! Czesiu, coś ty narobił.
<laughs> No zabił mnie.
Dzięki, że papą. Przyjdzie tu? Czy robi obiegówę? Oszołom. Mhm.
Ej.
Co tam?
Za kim jesteś?
Co F C Barcelona?
Ale z Polski.
Z Polski? To nie mogę powiedzieć, bo będę ścigany przez Elanę Toruń. <laughs>
A ty mnie zabiłeś.
Nie, wydaje ci się.
O, jeden middle. O dwóch.
Dawaj, dusisz ich.
Tu, tu, tu middle.
Czesław, żyj! Żyj, Czesław!
Tu middle, tu middle.
Ja jednak i tak szanuję mortadelkę, ja lubię.
Ja jednak i tak szanuję mortadelkę, ja lubię.
Tobiasz, ja wiem, że lubisz mortadelkę. Już. Dobra, Czesiu, jest lipa fest. Ta połówka została przez nas przegrana z Krytesem, pomimo tego, iż jest remis. Chodź, mi da, wyjaśnimy borowików.
Ja jednak i tak szanuję mortadelkę, ja lubię.
Team motoryzacja, dzięki. Jesteś w porządku. Jadą, jadą, jadą!
Ja
Czesiu!
Ja dom, ja...
jednak i tak szanuję mortadelkę, ja lubię.
To ja, ja.
Czesiu, chodź, Czesiu, chodź. Nie możesz się bać. Przebiegnij po prostu tam. Po prostu biegnij, plus W.
No, ale go obiłem, to ważne.
Bardzo dobrze. Pięknie, pięknie, Czesław. Czesław, naprawdę nie zabiłeś, ale zrobiłeś wiele dla zespołu.
No, no.
No naprawdę. Ja nie mówię tego dla beki.
No ja wiem.
No, piąteczka dla ciebie. Teraz dawaj, tu jedziemy. Fleszuję ci, rozjeżdżasz ich. Dawaj, Czesław, Miłosz. Bez zatrzymania. Bez zatrzymania. Go, go, go. Fleszuję do lewej, nic się nie przejmuj. Pięknie, Czesław. I jest elektryk, wiesz?
Zabiłem.
Elektryk. Nie no, Czesiu, ty jesteś...
Zabiłem.
Chyba jesteś kuloodporny. <laughs> Czesiu, na którą jutro do szkoły idziesz?
No ósmą.
Nie, ale to ty musisz iść spać już, ty.
Nie.
To o ile godzin śpisz ogólnie?
E, godzina? Może cztery czasami, zależy.
No ale jak godzina? <laughs> Co ty gadasz?
<laughs> No ja idę, idę e, położyć, e, idę chwilę pospać i wstaję.
Poczekaj, czekaj, na spokojnie. Ale ty jak, jak zacząłeś chodzić na siłownię, to potrzebna jest regeneracja. Nie możesz tak, kucnij mi tu. Nie możesz tak, wiesz, lecieć w ciula ze snem. Tutaj mi kucnij.
Dobra.
O, dobra, dobra, jest super. Czekaj, poczekaj, zobaczymy. Uważaj blisko. Kucnij, kucnij, kucnij!
Dobra, ja wjeżdżam. Mówiłem, że zabiję.
No było blisko, było blisko.
Zabiłem. No zabiłem.
Teraz, żebym ja zabił i będzie cacynka.
Ej. Który jest ten?
To...
To mu...
Cii, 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 chodź, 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 chodź.
Dobra, idziemy na kosmetyk.
Buscysz mnie tu, dobra? Tutaj, tutaj. Tylko nie, nie zrób hałas. Oj, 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 Czesław! Przez ciebie dali mi nejta. Czekaj, Czesław, na spokojnie. Szanuję mortadelkę.
Pięknie. O, w besie jest! Pompę ma świnia. Czekaj, czekaj, nie, nie biegnij, Czesław!
Uper, uper belt.
Przepraszam, Czesław, że próbuję zatrzymać cię. Twoją... Próbuję zatrzymać twoją I'm bestię, która w tobie drzemie. Przepraszam. Wybaczysz mi?
No, no, no.
Czesław, musisz się wysypiać, jeżeli chcesz zwyciężyć. Znaczy zwyciężyć, sprogresować na siłowni, wiesz?
No, ja, ja śpię, ja dużo śpię.
No jak? Przed chwilą mówisz, że godzina.
<laughs> Nie no. Teraz do szkoły to myślę, że, że sześć, siedem.
Łe?
Ja czasami to po dwie godziny nawet spałem.
Nie no tak to nie mów. Bo jak się mama dowie, a może ogląda, skąd wiesz? Kucniesz mi tu, gdzie cię prosiłem wcześniej?
No, no, no.
Dobra, dobra, super. Niestety nie ma borowika, bo jest obsrany. On musi być na blisko, śmierdziel.
Dobra, no i doma. Jak jest tam? A pa, jaki skończony.
Pięknie, Czesław. Ale mnie przestraszył.
Dobra, ja mam pomysł.
Flashuję ci na łeb, sorry.
Dobra, ja też.
Dobra.
Nie, moja mama to zadowolona, bo earningsy w Fortnite zrobiłem.
Siema, pansor, piąteczka.
sto dolarów wygrałem. Cześć.
Ale to mówisz poważnie? To czemu nie grasz w Fortnite, tylko w C S A?
No bo gram oby, ob, w obydwa.
A, masz czas? Oj, dół! Raszują te trole. Ej, knypkę dam, czy nie? Nie dałbym, bo się skradał. Ale to zrobiliśmy.
Flashuję, flashuję.
Eee!
Wow!
Czekaj, czekaj, wrzucę mu tam persona. Nie, cześć!
Nie? My się strzelamy.
Dobrze, Czesiu, dusisz go.
No, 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 ja się duszę.
<laughs>
<laughs>
O ty! Ugh! Nie ma defa. Ha, jest easy clutch. Widzisz, wyzwali nas od szczurów i pisze, o, dobrze, Czesiu. <laughs>